In a hostage situation, you cannot be slow and methodical. Once you breach the perimeter, you must conduct a violent and dynamic assault in order to extract the charges.
Witam na kanale Romi T V. W dzisiejszym gameplayerze z Rainbow Six misja będzie taka, że mamy uwolnić zakładniczkę właśnie, która jest przytrzymywana przez terrorystów i e, powiem szczerze, że za bardzo się nie rozczulałem nad, nad przejściem tego w jakiś taki niezwykły sposób. Po prostu załatwiłem tutaj jednego terrorystę, który był na ganku, wysadziłem drzwi. O tym wspominałem właśnie, że materiał wybuchowy bardzo ciekawy, mm, za-, załadunek, jak to wygląda jest. Wspomniałem o tym po prostu w pierwszym odcinku. Tutaj teraz już macie praktykę, co można właśnie wysadzać drzwi i okna. Tutaj na pierwszym piętrze było do zabicia dwóch terrorystów. Oczywiście to mi amunicji musiało braknąć, ale udało mi się jakoś to, to przeładować. Cały, ca-, cały ten problem. No tutaj e, następny pokierowałem się, kolejny ładunek muszę założyć, bo e, jeżeli nam braknie tych ładunków do otwierania właśnie drzwi i okien, właśnie wysadzając jedno, to po prostu można strzelać. Jeżeli strzelamy, to również e, drzwi czy okna się, się otworzą, że tak powiem, wysadzą. E, tutaj, e, jak już mam już tą zakładniczkę, kurczę, to się chciałem powiedzieć takiego kluczowego. Aha, już wiem. Kie-, tutaj na mapie jest zaznaczony dokładnie takim właśnie zielon-, zielonym, żółtym punktem, gdzie mamy się kierować po tą zakładniczkę, w którym ona jest w pomieszczeniu, więc bez problemu trafimy, jak i również całe pomieszczenie, ten dom jest dosyć, e, mały, mały, dlatego to nie jest trudne. Bardziej, chyba bardziej skomplikowane jest, e, się wycofać z tego domu, bo to właśnie może być bardziej skomplikowane, przynajmniej właśnie na, na parterze, bo tam się, się, e, s-, czają ci terroryści, jeśli ich tam paru jest właśnie do, do załatwienia, a jak mamy przy sobie tą zakładniczkę, to ona wcale tak naprawdę sprawę nam nie ułatwia, żeby, żeby właśnie się wydostać, bo nie możemy zmieniać broni.
Jak widzicie, terroryści mają same broń automatyczną, my mamy broń taką, no jaką mam.
We lost the hostage.
Jak opuszczę właśnie, puszczę tą zakładniczkę, to dopiero możemy zmienić na normalny karabin maszynowy, a broń automatyczną. Temu terroryście to nie wiem, co, co się stało. No i po prostu jest lepiej właśnie z, z tej broni strzelać. Tamta broń to jest, wymieniłbym ją najlepiej na jakiś granat albo coś, żeby mieć więcej, jednak tak, tak musimy tamtą broń mieć przy sobie. No a tutaj jeden będzie po lewej stronie, jak widzicie, za chwilę drugi tam dołączy do niego, będzie po prawej stronie. W sumie to tych zakładników było kilku. Jeżeli wam się podobał mój filmik, to lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Z mojej strony to wszystko, pomijając to, że zapomniałem wziąć ze sobą zakładniczkę. Tak ją wziąłem, że ją nie wziąłem naprawdę i będę musiał się po nią później wracać, no ale to już zobaczycie przy samym końcu.
Securing hostage.
Securing hostage.
Hostage secured. Extract the hostage. Well done. Hostage extracted.